Ok, yy, jeszcze raz tu Wam pokazuję, tam coś mi skakało. Tutaj jest, o, lata sobie mrówa jedna. Yy, tutaj będę ich zaraz karmił. Tam mam odłożony karmniczek z jedzeniem. Jeszcze muszę to wyczyścić, umyć. Próbówki, jak widzicie, nie ma. Z tej próbówki one przeszły wszystkie sobie tutaj. I pod tym, ja tego pewnie nie będę w stanie Wam pokazać, może z tej strony tutaj, o, w tym miejscu one sobie tam wchodzą. Tu jest szyba, więc nie będzie refleksowało. Tutaj widzicie, ile one sobie naniosły piasku. Piasek jest naniesiony przez nie tutaj do tego gniazda, ale na razie w nim nie urzędują. Nie wiem dlaczego. Yy, znaczy wiem dlaczego, no jest ich za mało i po prostu też zrobiłem taki błąd, że właśnie ta próbówka została otwarta i, i one, znaczy mogłyby tak sobie naprawdę tam siedzieć, natomiast chyba nie chciały i wyszły i zamiast wejść do gniazda, tutaj to sobie właśnie schowały się, tutaj pod, porobiły sobie podkopiki i one sobie teraz tutaj siedzą. Chyba jest im tak naprawdę dobrze tu. Natomiast yy, no dopóki ta kolonia jest mała, no to, to ja jakby im nie męczę. Wychodzą po jedzenie, wychodzą po jedzenie, więc, więc jakby kolonia żyje, <laughs> bo, bo nieraz jest tak, że jedna, dwie sztuki chodzą po arenie, nieraz jest tak, że siedem chodzi sztuk po arenie, więc to wszystko właśnie, więc to wszystko właśnie yy, tak to wygląda tutaj, tak. No już uciekły, tutaj trochę wzruszyłem tego piasku, bo musiałem wyjąć, yy, wyjąć im ten karmnik i niepotrzebnie. Nie wiem dlaczego, za, za duża wilgotność najprawdopodobniej jest w, w formikarium, ponieważ ten piasek tutaj, tutaj koło tego poidełka jest mokry. Najprawdopodobniej albo jest tutaj za duża wilgotność, albo jest jakaś inna przyczyna, którą muszę sobie doczytać, bo nie, bo nie wiem. Natomiast no, jak widzicie, formikarium praktycznie jest w niezmienionym kształcie od samego, od samego początku. Tutaj na razie nic się, nic się nie dzieje tak naprawdę. Wszystkie się pochowały teraz. Wszystkie się teraz pochowały, także ja tutaj nie za bardzo mam co Wam pokazać. Wrzucę w ten filmik, tutaj za chwilę zobaczycie, taką, to będzie retrospekcja, ponieważ pokażę Wam, jak jadły, troszeczkę mandaryneczki im rzuciłem i troszeczkę żółtka od jajka ugotowanego. Tylko że to były te czasy, gdzie były jeszcze w próbówce. No ale to taką retrospekcję Wam wrzucę tutaj do tego filmiku, posklejam to jakoś, żebyście to yy, widzieli, jak sobie jadły jajeczko i jak sobie jadły yy, po ma mandaryneczkę. Teraz yy, idę, yy, naszykuję im miodek, wrzucę to, też Wam pokażę, jak to, jak ja to robię.
Dobra, kochani, słuchajcie, zrobimy ten, ten sposób, że tu ustawiłem teraz e, telefon na takim statywiku i teraz Wam pokażę, żebyście widzieli, e, jak ja sobie tutaj dam im troszeczkę miodku e, w jedną, tutaj, no, ten karmnik, a tutaj dam im przygotowany taki pokarm podstawowy, który trzymałem w lodówce. Dosłownie tam kapeczkę im tego dam. To jest taki miks tam białka, no takich podstawowych życiowych rzeczy. Jak chodzi o, jeśli chodzi o miodek, to jak ja to robię? No w związku z tym, że ta kolonia jest bardzo mała, mm, zaraz, o tutaj jedna już lata, szuka jedzenia. Ja robię w ten sposób, że sobie na wykałaczkę mm, troszeczkę tego miodku tutaj ściągam. O, widzicie, na przykład w ten sposób. Nie wiem, czy to będzie, bo ja muszę widzieć i chcę, żebyście wy widzieli, dobra. I ja po prostu tak sobie tutaj patyczkiem, o, im tutaj nanoszę taką kropelkę. Jeszcze myślę, że jedną, bo miodek jest bardzo dobry i, i spoko, i on może, może postać też, też yy, dłużej, więc tutaj się jakby z nim nic nie dzieje, bo te pokarmy takie, yy, takie yy, dla nich to długo też nie, nie stoją, no żeby też świeże były, wiadomo, że też nie chcę ich tam faszerować jakimiś śmieciami starymi. O.
Tu jest, tu jest fajnie no, miodku. No może jeszcze kapeczkę. Może jeszcze kapeczkę im dam. O, tak tutaj na czubeczek chciałem naciągnąć, żeby, nie wiem, czy to ostrość złapie, ale no to tylko żeby Wam pokazać tak trochę, nie? Żeby one też się tutaj mi nie posklejały. Dobra, to miodek mamy, miodek mamy odłożony. A może jeszcze wezmę kawałek jakiejś e, ściereczki. Dobra. I do tego miodku, słuchajcie, dosłownie, e, tu Wam przestawię. Do tego miodku dosłownie daję kropeleczkę, e, tro-, kropeleczkę wody, żeby to e, delikatnie im rozwodnić. Żeby to nie był taka, żeby to nie była taka konsystencja, e, wiecie, no bardzo, bardzo lepka, tylko żeby tej, tej wody trochę było. One to lubią, e, lubią jeść. Dobra, i nie wiem, czy tutaj, e, tutaj do drugiego karmniczka wrzucę im troszeczkę tego, tego siuwaksu, a to też wezmę na tą wykałaczkę. Może troszeczkę tutaj to zmieszam. O. I dosłownie tutaj resztkę tej wody, tej pipetki sobie wyleję na chusteczkę. Będzie sucha i dosłownie y, źrebełko takie malutkie im wcisnę tutaj. O, żeby miały taki pokarmnik tutaj. Pyk. Dobra, to jest zamknięte, to jest zamknięte, sobie odłożę. Jeszcze tutaj tylko to wytrę. O, żeby było ładne. I tutaj, żeby to było takie prima sort, to im to tutaj wytrę, żeby to ładnie wyglądało po prostu. Dobra, to jakby, jakby jedzenie mamy gotowe. Ja teraz może przestawię to formikarium tutaj. Te mrówki akurat są na tyle wytrzymałe, że te moje takie błędy początkujących, może ja wypnę już ten. Wspomniałem, te mrówki są o tyle spoko, że um, wybaczają błędy, wybaczają błędy początkujących mrówczarzy. <laughs> I, e, I tak, tu przed chwilą właśnie jakaś jedna latała mrówka, ale ja już też jej w tej sekundzie nie widzę. Tu szukała pożywienia. Mówię, czasami widać jako... O, tu jest lata po szybie, widzicie, weszło sobie. One pod tą właśnie tutaj, pod tą, pod tą kubką mchu mają gniazdo.
Sobie tak upodobały to. Z tej strony to chyba tego nie będzie widać. Tak, z tej strony nie widać e, nic. O, tu lata teraz chodzi. Widzicie. Robotnica. No mówię, zaraz zobaczymy jeszcze, zaraz zobaczymy jeszcze jak wrzucę. Nie wiem naprawdę dlaczego ten piasek jest tak mokry. Tutaj widać kolorystycznie, że jest gniazdo nawadniane, ale żeby przez ten korek aż tak mi się wydaje, że to jest kwestia właśnie tego poidełka tutaj. Zaraz to, zaraz to sprawdzę, słuchajcie. No dobra, kochani, widzicie tutaj, ja tutaj już karmik wsadziłem. Teraz tak naprawdę przydałoby się trochę spokoju dla nich, żeby, żeby no, ogarnęły, że są bezpieczne i wtedy, i wtedy pewnie zaczną sobie tu przychodzić i jeść. Także, mm, także tak. Nie wiem jak to. No tak to Wam właśnie pokazuję, jak to tu wygląda. Czy jakaś się odważy zaraz podejść, to nie wiem. Poczekam chwilę, zobaczymy, czy, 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 czy ruszą, czy ruszą. Bo czemu czasami jest tak, że naprawdę siedem, siedem, osiem robotnic wychodzi i, mm, i jedzą to. Tak sobie na przybliżeniu ja i oglądam te, <laughs> te formikarium. No właśnie. Strasznie tamten właśnie po tamtej stronie, tutaj, nie wiem czy to będzie tu, o może mój paluch, tu, z tej strony formikarium, ten biały piasek jest mokry. I tu widzicie, jak poskubałem zobaczyć, czy, bo ten, ten brązowy i ten z tej strony jest sucho, czyli tam jest za dużo, za duża wilgotność z tamtej strony. No muszę, muszę jakoś delikatnie przesuszyć chyba te, te formikarium, nie będę tu jest, już go nawadniał. Może po prostu za dużo nawodniłem, chociaż zrobiłem to według, według receptury, <laughs> że tak powiem, ale, ale może po prostu przesadziłem. No, to by się jakby zgadzało, bo ja z tej strony, z tej strony formikarium, jak widzicie, o, sekunda, bo tu wszędzie te refleksy. Z tej strony korka jest wilgotny i to widocznie może jakoś tak podciekło, chociaż tutaj już jest suchy ten korek, więc, więc nie wiem o co chodzi, ale trzeba będzie to mm, obserwować. Obserwować, dlaczego tak jest. Dobra, no i co, wyjdzie jakaś? Trochę się pewnie przestraszyły, że ja tutaj takim nabroiłem. Tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy będzie to widać, no ta lampa tu kurde świeci. Tutaj.
O, jest taki kamień i one tędy sobie wchodzą. Tutaj między tym kamieniem a tym korkiem e, wchodzą sobie po prostu do, do gniazda i pod tym mają gniazdko zrobione. Pod tym właśnie krzaczurem tutaj. No mówię, ja w żaden sposób ich stamtąd nie wypędzam. Jak im jest tak wygodnie, to niech sobie tam siedzą, a, a, aby żyły i tam powolutku się, się mm, rozmnażały może. Dobra, mamy tu pierwszego, słuchajcie, szpiega, który chce się dostać do Amciu Amciu, no i jednak wybrał mieszankę białkowo-węglowodanową jakąś tam. No nie wiem, <laughs> tam coś jeszcze jest. No takie podstawowe właśnie witalne rzeczy. Ogólnie mrówki jedzą bardzo zdrowo. Słuchajcie, zresztą widzieliście tam te, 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 taki, te, te, te skrawki um, filmiku, które wrzuciłem, tam jeszcze jak w próbówce były, to też i, i, i kawałek mandaryneczki właśnie zjadły chętnie i ja, jajeczko podobno też ugotowane, właśnie żółtko akurat robiliśmy sobie z żoną, więc postanowiłem, że skubnę im kawałeczek i niech sobie jedzą. Tutaj widać, że uciekła, bo się troszeczkę klei miód, ale one sobie poradzą spokojnie. Ona teraz sprawdza co i jak i zapewne po, po jakimś czasie po jakimś czasie przyjdą inne mrówczanki, żeby sobie po prostu pojeść. Ja tu niestety, widzicie, bliżej jak wezmę, to nie mam takiego, takiej możliwości. Przepraszam, nie mam takiej możliwości po prostu, żeby to tak zoomować, bo to jest wszystko jakby z telefonu. Ona teraz ucieka sobie tędy. Czy zawróci, czy pójdzie do, do gniazda. Idzie do gniazda chyba. Tak. O i ona się sobie tędy wchodzą. O, widzicie, pyk? I tam sobie uciekła. I tam sobie siedzą, rozumiecie? I pewnie będą przenosić sobie troszeczkę jedzenia i jeść. Dobra, o, tu jest kolejna, leci po, po szybce na górze. I też będzie pewnie tutaj uciekała do, do tego, do tego gniazda. Nie, jednak nie, jednak sobie chodzi. No, tu widzicie, tu refleksuje lampa, tu refleksuje lampa. Nie mam jak wam tego fajnie, fajnie pokazać. O, tam łaziła. O, lata po szybie. Zwiedza. No dobra, jak coś się tutaj zmieni, może jakieś zapachy do nich doszły i zaraz będą tutaj atakować ten karmnik. No ale to zobaczymy. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Nie minęła dosłownie, nie minęły trzy minutki od ostatniego cięcia i już mamy trzy sztuki tutaj w okolicy kręcą się, czyli poszła dać informację, że jest papu. No i teraz sobie tutaj będą skubały.
yy, jedzonko. O, tutaj się jedna, o, la, la, latają, widzicie, jak, jak poparzone. No bo przyszło świeże jedzenie, to trzeba jeść, tak? <laughs> No. No mówię, kolonia jest jeszcze mała, żeby dać jakiegoś tam, e, jakiegoś, e, jakiegoś robaczka. E, no bo, bo po prostu będzie za duży szok i bez sensu je straszyć tutaj. Jak się, jak się to wszystko rozwinie na, na jakąś większą ilość robotnic i tak dalej, że sobie poradzą z tym, nie będą się bały, to oczywiście coś tutaj jeszcze Wam nagram. Natomiast na tą chwilę jest ich po prostu zbyt mało, żeby je tutaj straszyć, więc podaję pokarm suchy, można powiedzieć tak, no bo, bo, bo miodek i miodek i jakieś tam mieszanki do rozwoju szybszego i do zdrowia mrówek, czyli białko przede wszystkim, tutaj białko. One lubią i na białku, że tak powiem, budują swoją, swoją potęgę kolonijną. Także, także tak, o. No i będą teraz łazić i jeść. Jedna, druga, no teraz były trzy, za chwilę może być pięć, siedem sztuk i będą, będą sobie to jadły, nie? Tymi właśnie żuwaczkami, bo ja tak się kiedyś śmiałem, że biorą do mordki i tak dalej, to są te, te, te żuwaczki tak zwane, te ich z przodu i, mm, i one sobie tym, tym jedzą. Na razie, na razie mówię, e, no mało się dzieje, tak? Mało się dzieje, ja mówię, ja, ja mm, sprawdzam tylko pokarm i daję im święty spokój, niech one sobie żyją tutaj jak chcą, to jest ich sprawa, więc, więc dbam tylko o to, żeby miały jedzenie. Jak się będą rozwijały, tak się będą rozwijały w takim tempie. Mnie nie zależy na jakimś tam szybkim rozwoju, w sensie, no, żeby tam nagle się zrobiło ich, nie wiem, miliony. <laughs> Znaczy tam kilkaset na przykład sztuk. No niech się rozwijają w swoim tempie. Na pewno jakieś błędy popełniam też na początku jako, jako, jako nowicjusz, więc to po prostu, dlatego też taka, taki rodzaj, czyli ten Lasius Niger, no bo są najprostsze i najbardziej wybaczają błędy nie, tych początkujących mm, mrówczarzy, tak jak już wspominałem, tak. Mam nadzieję, że kiedyś się tam przeniosą, jak będzie ich za dużo, to pewnie będą szukały innego miejsca i liczę na to, że właśnie do tego gniazda sobie tam, tam pójdą. Na razie siedzą tutaj i, mm, i żyją sobie. Oczywiście królowej nie widziałem, odkąd opuściła w nocy próbówkę, przeszły z nią tam i tam tylko widzę, że, no, że na pewno żyje, bo, bo tam latają z tym jedzeniem i tam sobie te gniazdko zrobiły, więc, więc ale od tamtej pory jej nie widziałem, bo ona po prostu nie wychodzi. Nie? Dobra, jak coś będzie się działo ciekawego, to widzicie, jest jakieś takie poruszenie delikatne, bo tutaj jest jedna, druga, tu gdzieś tam latała trzecia, więc a, tu są dwie nawet, tu o. Tu są, tu są dwie.
Więc coś, coś się dzieje, jak dostaną jedzenie, to dostają takiego boosta i latają jak głupie. <laughs> Coś tam szukają, kopią. Dobra, no na razie, na razie tyle, kochani, nie ma co tutaj dalej e, nagrywać. Na razie jest cisza, mówię, jak coś się fajnego jeszcze z tego karmienia e, wydarzy, to Wam pokażę. Siemaneczko, tam kolejna już idzie, o, tam, e, więc, więc cztery, pięć sztuk jest, raz, dwa, trzy, trzy, cztery widzę sztuki. No, e, latają, szukają, jedzą. Dobra. Siemanarka. E, jakby coś, to do usłyszenia albo jeszcze do widzenia. Zobaczymy, co tu się wydarzy. E, tutaj jest straszny, słuchajcie, ruch na arenie. Teraz był przed chwilą. E, no, cały czas są trzy sztuki w okolicy karmnika e, się, się kręcą, jak widzimy, tak. Cały czas trzy sztuki nam latają. Bardzo fajne są te mrówki, powiem Wam, jestem zajarany. Są tak sprytne i szybkie, że szok. No, jak się oblizują tutaj, czyszczą sobie te żułaczki, czy to nie wiem, jak to się tam nazywa. O, tu następna lata. Tu dwie nawet latają, słuchajcie, zobaczcie. Widzicie? No także, także ruch jest fajny.
Mm, to patrzcie, co tu się dzieje teraz. Jest ich pełno. Tu mamy dwie. Tu mamy trzy, cztery, tu mamy pięć. I tam jest jeszcze, o, gęś, widzicie? Buszuje. No, także tak to wygląda. A tu jest kolejna.